Słuchajcie, yy, kończy się rok szkolny. Adam jutro jedzie na zakończenie szkoły i właśnie zaczynamy się pakować. Wybieramy się yy, mniej więcej w okolice Krakowa na kemping Nasza Dolina. Teraz troszkę Wam pokażemy z przygotowań, bo musimy, yy, samochód troszeczkę stał. Cały tydzień nie było jeżdżony, bo my tutaj yy, w tym tygodniu nie mieliśmy przejazdu na ulicy z powodu tego, że robią kanalizację nam. Przez to jest troszeczkę przykurzony. Właśnie teraz pokażę Wam, yy, umyję, umyję solar na dachu i zaczynamy się pakowanie. Resztę dopakujemy jutro i jedziemy. Dzień dobry. Jak wygląda zameldowanie i mamy rezerw...
Na razie bez problemu. Jak macie rezerwację, na którą strefę chcecie, tą spokojniejszą?
Mamy. No nie, tą imprezową gdzie jest.
No to od tych przyczep w tamtą stronę.
Od przyczep w tamtą stronę, tak?
Wszystko. Dokładnie. Możecie sobie jechać albo tutaj lewą stroną alejki, albo naokoło sobie objedź. Alejka się skończy i tam jeszcze dwie latarnie.
Aha, tu lewo, tu, tu i tak, tak?
Tak, i wtedy dwie latarnie jeszcze yy, dalej.
Aha. Pod prądzik się pójdzie podłączyć, tak? Albo tam...
Damy radę. Tam, za, tam jak ta dziewczynka mała stoi, to tam macie skrzynię, więc spokojnie po lewej stronie.
No, no. Aha, czyli gdzieś tu.
No albo się ustaw, dojedzie w ogóle ktoś do was, czy nie? Czy tak sami będziecie?
No, sami raczej, no.
No to się ustawcie w, bliżej rzeki na przykład. Czyli jak yy, masz, pojedziesz sobie alejką, no to albo to w prawo, czyli albo sobie przodem wjedź, albo tyłem sobie wcofasz.
No.
Na prawą stronę.
Aha, aha. Znaczy jakichś wyznaczonych nie ma, że coś takiego, albo coś?
Są tam rozpisane od skrzyni do skrzyni są trzy miejsca, tam są takie płyty wkopane z, z numeracją, więc yy, się mniej więcej tak ustawiajcie, nie?
Mhm. Dobra, dobrze, fajnie, fajnie.
No.
A, a później coś gdzieś tu, gdzieś na recepcję.
Na recepcję podejść, numerek dostaniecie, zameldować się na spokojnie i odpoczywać.
Aha. Dobra, to super. Sanitariaty to tylko tu są, tak?
Tak, wszystko z tej strony, nie?
Albo...
Wody jak potrzebujecie, to sobie dotankować, no i jechać sobie, nie?
Znaczy na razie mamy pełno, to myślę, że będzie coś, no.
No, no to zapraszamy.
Dobra, to fajnie, <laughs> zobaczymy. Bo pogoda nie za bardzo.
No, może się poprawi, bo w nocy dawało ostro.
No. No groźnie, to, to, nie wiem, bo tam z tamtej strony tam szło dojechać też, bo tam widziałem z łopatami walczyli i...
Wszystko pozalewane, no zobaczysz sobie, bo będziecie tam nad rzeczką stać, to sobie zobaczysz, jak trawy są pogięte, ile w ogóle było wody, no to już prawie się o most obijała, już podchodziła, obija, niektóre fale to się już obijały o, o konstrukcję mostu, nie?
No widzę, no. Aha. Mm-mm. Dobra.
No. Do końca sobie jechać i mówię ci, dawaj sobie w prawo, tak jak tam stoi nasz karawanik na przykład, no to sobie zaraz za tą gaśnicą na przykład yy, pełny, pełny skręt.
Mhm, mhm. Zaraz zobaczymy, no, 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 no.
Cześć, witamy w kolejnym odcinku na kanale MotoKamper.
Cześć.
Jak widzicie, dojechaliśmy na rozpoczęcie lata na kemping Nasza Dolina w Słuszowie.
Bardzo ładny teren. Jak na razie, oczywiście po tych wszystkich zalewiskach, co tutaj Wam Adam pokaże. Popatrzcie się, że tu faktycznie było wody co niemiara. Oczywiście jesteśmy, jesteśmy jedni z pierwszych.
Moglibyśmy miejsce sobie wyszukaliśmy. No i dobra, no teraz y, musimy się rozłożyć i tak dalej. Tu z tego co wiemy, tu jest bardziej taka y, strefa rodzinna, tam dalej jest taka strefa imprezowa. Ale rozłożyliśmy się z tej strony, z tego względu, że y, jakby przez ten weekend jeszcze były deszcze, to tam tak bardziej jest dolina. Troszeczkę się boję, że mogłoby nas pozalewać, to wolę właśnie stać tutaj, no. Dobra, teraz mały timelapsik z rozkładania, a my do akcji.
Widzicie, jesteśmy już rozłożeni. Markiza rozłożona. Tutaj, jak możecie, mogliście widzieć na timelapsie, auto wypoziomowane, stołki oraz stolik rozłożone. Teraz zakładamy matę termiczne na szyby i idziemy się zameldować do, do recepcji.
Jesteśmy już właściwie rozbici. Markizę zabiliśmy, nie wiem jak to... Nie wiem, powiem wam tak, bo jedni chcą, żeby my go dali, a drugi, a drugi, drudzy chcą, żeby ja mówił, a ja mówić nie umiem za bardzo, nie?
Zakotwiczyliśmy.
Mogę wam padać po naszemu, nie? Nie wiem, czy zrozumicie wszystko jak, nie? Markiza my się zakotwili, te kołki my się śledzie wsadzili do ziemi, tu, tu. Zobaczymy, czy nam ją wyszarpie, albo nie. Myśmy, myślimy, że nie wyszarpie nam. No i tak, ogólnie to powiem wam tak, yy, przede wszystkim <laughs> super zapach tu jest, bo jest fajnie, super yy, świeżo skoszona łączka, czyli takie boisko. O, Adam wam teraz pokaże. O, tu wam, tu, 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 teraz patrzcie, widzicie ta przyczepa, co przyjechała, ta? Yy, później postarałem wam ją pokazać. To jest przyczepa z El Campu do testów, czyli na oglądanie tutaj będzie. Yy, I co najważniejsze, powiem wam, właśnie tutaj rozmawialiśmy z właścicielem, że właściciel też jeździ na motocyklu. I troszkę żeśmy się tak tutaj pogadali, co, jak, kogo znają, kogo nie znają. No i ciekawiło go, czy mamy motor też ze sobą. No, w sumie chcielibyśmy wziąć, żeby wam Dobra, to będę wam godał. Chcieliśmy wziąć motor, żeby pokazać, jak to wygląda, jak będzie normalnie spakowany albo nie, bo wszyscy tego chcą tak jakby widzieć, ale a my jak jadymy tak normalnie, na, czyli w plener, bez motorów, no to, no to ich nie bierzemy, bo po co mają nam zawodzać w bagażniku, nie? No. Jak żeście zrozumieli, to dajcie łapkę w górę, jak żeście nie zrozumieli, to dajcie tak, albo piszcie w komentarzach, co chcecie, żeby wam wytłumaczył. Zobaczcie, godzina dwudziesta. Kemping się już troszkę zapełnił, chociaż yy, miało być bardzo dużo, dużo więcej załóg, no ale z powodu pogody, zresztą wszyscy wiemy, jaką pogodę mamy od wczoraj, podobno bardzo dużo załóg yy, odmówiło rejestrację. No a my teraz yy, udajemy się zobaczyć na ognisko. Właśnie się rozpoczęło ognisko, idziemy zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Chodźcie, idzie z nami.
No. Cześć, witamy w kolejnym dniu.
Cześć. Dziś drugi dzień zlotu. Rozpoczęcie lata na kempingu Nasza Dolina. Troszeczkę pokażemy Wam, jak wygląda kemping. Oczywiście wczoraj super ognisko było do późnych godzin nocnych. Jakieś gry tam na gitarze, śpiewy. A dzisiaj głównie to tam, z tego co wiemy, z organizatorem rozmawialiśmy, atrakcje dla dzieci, jakiś tu z tego co widzimy jakiś zamek dmuchany. Oczywiście do dorosłych ma być jakiś poczęstunek, pokażemy Wam, tam zauważyłem już rozpalone, już się tam coś gotuje w tym, jak to się nazywa, ta kuchnia polowa wojskowa.
No i to tyle. I jeszcze wiemy, co ma być jeszcze. Oczywiście wieczorem też ma być jakiś D J i tak dalej, i tak dalej. O, no tu właśnie możecie zobaczyć. Tak wygląda na kempingu mniej więcej miejsce, miejsce do dzieci. Jakiś zamek. Tutaj w oddali, zobaczcie, jest yy, do gry w siatkówkę. Tutaj jakieś, nie wiem, po naszemu to jest takie klopsztanki jakieś, albo co to są. Tu jest grę w kosza, w piłkę jakieś, takie będą organizowane jakieś tam konkursy. Oczywiście miejsce po ognisko, zobaczcie, jeszcze ognisko jeszcze się pali troszkę, bo jeszcze się dymi. O, zobaczcie, tutaj właśnie spotkałem właściciela kempingu.
O, żeberka już, żeberka dochodzą.
O, co tutaj, zobaczcie, co tu się gotuje. Nie wiem, czy kamerę, w kamerze nie zobaczycie.
Żureczek będziemy mieli.
O, proszę. Będzie super. Kuchnia polowa dla wszystkich. Tak jak mówiłem, masę atrakcji. No to na, najlepiej nam opowie właściciel, jakie atrakcje na dziś szykuje <laughs> dla dzieci.
A dzisiaj część już poszło, to nie tylko dla dzieci, witamy przede wszystkim. Część poszła do zamku z przewodnikiem, była wycieczka na Piaskową Skałę też. Eee, teraz mamy jeszcze animację dla dzieci za chwileczkę. Jest dmuchany zamek już, ale to w drugiej części tamtej naszej sportowej. Eee, później będzie poczęstunek e, od gospodarzy, czyli będzie nasz żurek, który tu właśnie się w kuchni polowej przygotowuje. Eee, następnie zapachy idą, tak, żeberka, żeberka w tym momencie i boczusie już, już dochodzą.
Zapachy idą. Tak, tak.
Następnie e, mamy e, przewidzianą dyskotekę dla ma- najmłodszych o osiemnastej, no a od godziny dwudziestej jest e, zabawa dla starszych.
Czyli, czyli jednym słowem atrakcje na cały dzień.
Kto nie przyjechał, niech żałuje.
<laughs> No właśnie, niech żałuje.
Kto nie przyjechał, niech żałuje.
Bo pogoda na pewno też dopisała.
Pogoda, pogoda troszeczkę na początku straszyła, ale mamy dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery stopnie, słonecznie, wiaterek przewiewa, więc nie.
No, jest właśnie ładnie. Nie ma tego gorącego zaduchu. A ci, co są blisko, to jeszcze mogą dojechać.
Tak.
<laughs> Jak najbardziej.
Nie, no miejsca jeszcze, miejsca jeszcze są, także, także spokojnie.
Miejsca jeszcze jest i, i super, no.
Jak coś jeszcze, to i tak będą dojeżdżać, zapraszamy.
Właśnie, czyli, czyli dziś na cały dzień atrakcji jest, co robić.
No. Na cały dzień jest co robić, dokładnie. No, jeszcze jutro e, czeka na nas poczęstunek, e, słodki kawa, herbata i będziemy smakować drożdżówki na, na trawie.
Się to. Aha. Powiedz, powiedz nam mniej więcej jeszcze, jakie planujesz rozbudowy, bo widzimy tutaj bardzo dużo jest jakichś przygotowanych, jakaś wiata.
Taki zlot, czyli ładnie. W tym momencie tak, jest wy, wy, wygrodzona e, jeszcze część e, Toalet, znaczy, na której będą parcele wipowskie, czyli z wodą, z kanalizacją i z prądem.
Aha, czyli tam będzie kanalizacja, tak, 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 tak.
Tak, także tu będzie, można się podłączać już kamperami, będą te, te strefy podzielone jakby e, po dziewięć dziesięć metrów e, szerokości e, te parcele będą miały, także tu wyjdzie rząd parcel koło,
Mhm. Mhm. To co, to, co wam pokazywałem wcześniej, jak y, filmowałem takie przybitki, byście widzieć.
tak, mo, mo, można tak powiedzieć, e, ta, tu wyjdzie koło dziesięciu, e, dziesięciu, e, trzynastu parcel.
Mhm, mhm.
No, także
A tam na tyle, co to jest tam ten, ten, ten namiot taki? To jest...
namiot, no to tam jakby padało, no to tam zrobimy dzisiaj tą imprezę, tylko tak tymczasowo wiata, wiata tak, no to taka tymczasowo jest, bo wiata drewniana, no to pójdzie tutaj w środeczek, będziemy, będziemy też budować, no ale mówię, no nie wszystko naraz, pomalutku, kemping dopiero jest trzeci sezon, no ale jak widzicie, no to już infrastruktura jest w całości i stanowiska, dużo przyłączy prądowych, bo mamy ponad sto czterdzieści gniazd samych, ponad dwadzieścia e, samych słupków, oświetlony teren, teren, latarnie, zrzut e, nieczystości dla kamperów, e, czyli tak zwany ten serwis area, który, który mamy tutaj z przodu.
Aha, czyli taka, taka, taka wiata tym. Mhm. Mhm, mhm.
E, no samo wiadome opróżnianie kota, innych rzeczy, także no jest podstawa do tego, żeby budować fajne, fajne zaplecze.
A mówiłeś jeszcze, mówiłeś, że tu jeszcze jakieś wiaty mają po środku.
Mhm. Tak, no to mówię, w pierwszej, w pierwszej kolejności no to musimy się zająć e, no, wjazdem.
Coś stanąć pomiędzy, pomiędzy tymi...
Już mamy w realizacji most, który, który tworzymy. Tam z-, w oddali widzicie, widzicie pale fundamentowe już są e, przygotowane na konstrukcje zbrojone, bo przyjedzie palownica i będziemy się wbijać w grunt.
O, to wam później pokażę te przybitki. Elementy. Mhm.
E, ponad cztery metry musimy wywiercić do samej skały, e, która jest pod nami.
A tam za tym namiocikiem pokażę wam później, właśnie tam jest ten na razie taki mostek tymczasowy, on właśnie będzie zbudowany na nowo.
Dokładnie. To może przejdziemy później, to też wam pokażemy dokładnie, no. Tak, na razie jest taka kładeczka tylko dla przejścia, a normalnie będziemy tu przejeżdżać samochodami z tej głównej, tak, z głównej drogi.
Mhm, czy normalnie będzie dojazd tędy, tak?
E, no ale na razie nie ma problemu, żeby tu wszystkie zestawy wjeżdżały. Jak widzicie, e, tutaj macie Adrię, która ma w tym momencie dziewięć metrów, przyciągnął ją Fiat Ducato, e, więc cały zestaw miał ponad piętnaście metrów i bez problemu sobie radzą takie zestawy z wjazdem.
Oczywiście no. Czyli jak dał radę przyjechać, to właściwie przyjadą wszyscy.
To wszyscy, tak. Jak oni przyjechali, to, to, to przyjadą wszyscy, ponieważ, no mówię, szerokość, znaczy długość tego jest
<laughs> Jeżeli myśmy dali radę, to też no. Rejon bardzo ładny. Oczywiście ta przyczepa też do zwiedzania, to też już pokazywaliśmy wam ją. Jest to przyczepa Adria od firmy Elkamp z Krakowa.
Elkam z Krakowa.
No i to chyba na tyle.